Chciałbym przeprowadzić wywiad. Jak to się nazywa ten, co prowadzi?
Odszedł. Nie, nie lubię być filmowana, daj już.
Dobra, to idę z tyłu zobaczyć, jak to. A tył jak się ciągnie? Ogonek jakiś? Czy co?
Wierzę, ja ci to satysfakcję. Robić konstytucji pożytecznego.
Bieli wiezie
<laughs> Ale jakie? Ponoć kradzione nie cukier.
A to filmik nagrywasz, tak?
Ojej.
O, kulminacyjnym momencie.
To moi rodzice dowiedzą się. Tutaj się wyrwałem z miasta. Ale ci, nie bierzemy, wcale nie wchodzimy pod żadnej, nie pijemy podczas pracy. Nie, nie, nie. Jaka to porządna młodzież? Katolicka.
Słowotok, bo wie, że jest filmowany.
Masz sowotok?
Słowotok.
A ja mówię, to nie jest szefa.
Prawda.
Nie mów tego Kasi.
A co, jest napisane?
Nie, chcę do przodu.